Witam Cię, piękna duszo, na moim kanale. Ja mam na imię Natalia, jestem tarocistką i rytualistką i dzisiaj zadam kartom pytanie, kto wróci do Twojego życia jeszcze w tym roku. Może jest taka osoba, o której myślisz, może jest ktoś taki, kto czujesz, że nie zamknął jeszcze całkowicie tematu Waszej relacji w swoim sercu. To czytanie może być, kochana, dla Ciebie znakiem. Zobaczymy sobie, czy to, co podpowiadała Ci intuicja, potwierdzi się w tym czytaniu. Więc za chwilę wylosujemy karty, a jeśli chciałabyś dowiedzieć się więcej o mojej ofercie na prywatne czytania tarota, na relacje lub miłosne, albo praca i finanse, lub na temat moich rytuałów miłosnych, niezwykle silnych procesów, no to zapraszam Ciebie na nataliaradzi.pl. I cóż, kochana, przywołaj myślami osobę, na której Tobie zależy. Zobaczymy sobie, czy karty dadzą potwierdzenie, czy może dostaniesz ostrzeżenie. Już tutaj widzę przede wszystkim, że ktoś, kto mieszka dosłownie w Twoim sercu, nie może o Tobie zapomnieć i fantazjuje na temat tego, jak było pięknie, jak było wspaniale, a tęskni za tym czasem, kiedy to było takie na wyciągnięcie ręki. On popełnił dużo błędów i ma teraz poczucie, że właśnie te błędy nie do końca są mu wybaczone, dlatego że tutaj ten żal, który jest w tobie, jest też wyczuwalny, więc widzę kogoś takiego z przeszłości, który kiedyś być może potraktował właśnie ciebie nie do końca uczciwie. Pokazała mi się też tutaj siódemka buław, więc ten człowiek może mieć duże opory przed powrotem tak naprawdę. Może z tym walczyć, więc karty z jednej strony pokazują, że ktoś jest taki w przeszłości, kto myśli o tobie, nie może zapomnieć, ale z tym powrotem jego może być troszeczkę ciężej, tutaj widzę. Na pewno musiałby się do tego tak mentalnie przygotować, bo to jest dla niego generalnie wyzwanie przyznać się do błędów. Widzę tutaj też Siedem kielichów, które świadczą o tym, że on mógł nie do końca w sposób taki przemyślany i dojrzały kiedyś myśleć na temat tworzenia związków i też dlatego takie kroki podjął, jakie podjął. I teraz boi się w zasadzie wycofania z tego, boi się, że zostanie podsumowany, że może jeszcze za to oberwie, że może jego ego tutaj właśnie ucierpi na tym, bo przecież może też zostać odrzucony. Takie są jego obawy. Jest to na pewno człowiek, który w dużej mierze też analizuje, czasami niepotrzebnie się zastanawia i w tych swoich analizach często koncentruje się na swojej własnej osobie, ale widzę też, kochana, że no na pewno to nie jest tak, że też on nie dostrzega właśnie tutaj tych swoich błędów. Chociaż ego mocno blokuje przed właśnie daniem chociażby jakiegoś sygnału, takiego bardziej konkretnego, bo sygnały on Tobie może dawać, może Ci się śni, może widzisz jakieś znaki, może gdzieś tam Ciebie podgląda na przykład na portalach społecznościowych, czy coś w tym stylu, kochana, może pojawia się w tych miejscach, w których Ty jesteś, prawda? Więc takie znaki może Ci wysyłać, ale Ty wiem, że chcesz czegoś więcej. Ty na pewno chcesz konkretów, a on jest bardziej jeszcze w tej sferze takiego rozważania, analizowania w sferze swojego umysłu, swojej podświadomości. Więc nie umie też dostrzec tego dokładnie, co Ty czujesz, co Ty chciałabyś mu przekazać. Więc ja zaprosiłabym Ciebie na mój rytuał miłosny Przeznaczeni sobie, ponieważ tam wysyłasz bardzo mocny sygnał energetyczny do niego, aby uwolnić swobodny przepływ miłości między Wami, ułatwić jemu powrót, ale taki na innych zasadach, żeby tym razem było już dobrze, zdrowo między Wami, żeby to było trwałe. Natomiast też u mnie, kochana, ja zawsze to podkreślam, żeby później nie było zdziwienia, to nie jest tak, że ja tylko zaczaruję rzeczywistość za Was. Moje procesy są dlatego skuteczne i takie intensywne, ponieważ Ty jesteś zaangażowana. Ty też dostajesz swoje zadania do wykonania i nie jest to tylko odmówienie modlitwy przez parę dni. Oczywiście wszystko jest jasne, jak najbardziej do zrobienia, nie trzeba mieć jakichś specjalnych umiejętności, bo dostajesz jasną instrukcję, ale Do tego procesu, który ja sama stworzyłam prosto z serca, właśnie zapraszam osoby takie, które naprawdę chcą popracować nad relacją, a nie będą liczyć na to, że właśnie tutaj jakimś dziwnym trafem wszystko nagle się poukłada, gdzie czasami nawet właśnie nie ma tego kontaktu. Więc to pozostawiam już do decyzji Twojego serca. Jakbyś chciała więcej się dowiedzieć, to oczywiście napisz do mnie, opisz Waszą sytuację, a ja zobaczę, co mogę dla Was zrobić. W każdym razie to, co jest bardzo istotne, to to, że on ma w sobie potrzebę wyjaśnienia też tego, tylko że ta potrzeba, z tego co widzę, jest jakby przykryta właśnie tym strachem. W każdym razie, jeżeli Ty pokażesz jemu w sposób taki w żeńskiej energii, nie w taki właśnie męski sposób, prosząc go o coś, o jakiś kontakt, ale w żeńskiej energii, jeżeli Ty pokażesz jemu z taką lekkością, że on ma jeszcze tutaj do czego wracać, ale nie pokazuj mu tego poprzez słowa, poprzez proszenie go, no to wtedy jest możliwość taka, że właśnie on tej odwagi nabierze więcej i że będzie dla Was faktycznie to powodzenie. Oczywiście też, jeżeli chciałabyś zbadać w kartach, co tam dzieje się indywidualnie w jego sercu, to zapraszam Ciebie na prywatne czytanie, ale tutaj widzę, że on może mieć problem z tym zwlekaniem. Znowu kolejna karta, czwórka mieczy, pokazuje właśnie osobę taką, która jest w nadmiernym spoczynku, że tak powiem, bo on już tak długo to wszystko rozkminia i analizuje, ale cóż, niewątpliwie nie jest to dla niego łatwe, więc tutaj niech będzie to takim pocieszeniem dla Ciebie, że nie tylko Ty tęsknisz, nie tylko Ty zmagasz się z tym wszystkim, co się dzieje między Wami. To wszystko, co chciałabym powiedzieć w tym czytaniu, kochana. Daj mi znać, czy przyjmujesz ten przekaz. Daj znać, co czujesz, co się w Twoim sercu rozbudziło. Może powstały jakieś dodatkowe pytania. Możesz się podzielić ze mną w komentarzu. Jeśli chciałabyś, abym jakiś temat poruszyła też na tych czytaniach tutaj, które publikuję, to napisz mi w komentarzu. Ja wszystko czytam, jeżeli potrzebujesz jakichś odpowiedzi, to chętnie właśnie takie czytanie kolektywne tutaj wykonam. Będzie mi też bardzo miło, jak zaobserwujesz mój profil, bo uważam, że to jest taka wymiana naszych energii. Często mi piszecie, że wchodzicie, żeby posłuchać mojego głosu, czy po prostu wskazówek od kart, żeby się trochę zrelaksować, także to jest miód na moje serce i cieszę się, że mogę tutaj ten czas dla Was Wam umilać. To tyle, myślę, kochane, i do usłyszenia w kolejnym czytaniu Tarota. Bye, bye!